Cześć, ja jestem Marcel i witam was w pierwszym odcinku z Minecraft. Mm, tutaj, tutaj mam rzeczy, dlatego że je schowałem przed odcinkiem. Mm, Tutaj to jest moja pierwsza kopalnia, którą wykopałem. Tu, tu. Jak chcecie, to można wbić, można wbić na mój serwer, bo nie jestem zalogowany do, do takiego, do tego, do jakiegoś czegoś. Gdzieś tutaj muszę znaleźć się taki pod, pod, podziemne przejście. I piszcie w komentarzach, czy mam mieć okno i drzwi w moim tajnym pokoju. A poka- zanim, zanim napiszecie komentarz, to ja najpierw wam pokażę. Ja nagrywam o trzynastej dwadzieścia dwa. W ogóle to zacząłem nagrywać o trzynastej. Yy. A dobra, po co będę mówił godzinę, skoro nikogo to nie obchodzi. Okej, piszcie w komentarzach, czy tutaj mam zrobić okno, a tutaj drzwi, zanim wejdę. A, tu jest mój tajny domek. Mm, tutaj można właśnie się wprowadzić. To jest dom do wynajęcia. I jakby, no, postawiłem żwir. Chory jestem. Jak chcecie, możecie ścinać tutaj drewno. Jak będziecie czegoś potrzebowali, to, chodź, to idziecie tutaj, o, na dół. Potem prosto, potem do góry dług, dro, jakąś minutę. A potem, potem tutaj przyjść, o tu, to jest mój prysznic. Jeszcze go nie wyłączyłem. I tutaj możecie przyjść, gdybyście coś chcieli ze skrzynki, to tutaj mam. Gdybyście chcieli właśnie nawet z, ode mnie, to bym, to bym wam dał na pożyczenie. Jak chcecie, możecie kopać w mojej kopalni, bo nie obchodzi mnie nic. I jeszcze w kolejnym odcinku zrobię kolejny dom do wynajęcia, bo co najmniej dwa osoby mogą dołączyć. Jeżeli trzecia osoba dołączy, dostanie bana. Nie no, żartuję, zrobię kolejny pokój. A, i tutaj dokładnie musiałem kopać. Tutaj... Z... Dobra, tutaj może być basen.
Tutaj mogą być challenge, jak to ostatni wyjdzie z basenu, ten wygrywa. Okej, no to ja nie, nie chcę tego ko- kobla, tylko go sobie ręką wybiję jak noob. Już. Przyda mi się wiadro. No idę poszukać więcej. Okej, e, e, chyba źle poszłem. Nie, chyba dobrze. Dobrze poszłem. Sprawdzę tu. Co tutaj jest? A, tu kolejne przejście. No, mówiłem, kabla nie chcę. Tutaj mi trochę potrwa. Okej.